Dobra wola i, co najważniejsze, chęć porozumienia.
Witam Państwa w 19. odcinku magazynu społeczno-interwencyjnego Telewizji Pomerania Tylko ważne sprawy. Ja nazywam się Michał Kaczmarek. W naszym programie staramy się rozwiązywać Państwa problemy. W dzisiejszym odcinku obszerny reportaż na temat planowanych przez Urząd Miasta zmian w oświacie oraz historia walki o zdrowie Paulinki Pruszyńskiej. Zapraszamy. Kilka tygodni temu wiceprezydent Szczecina Krzysztof Soska ogłosił plan zmian w oświacie. W wielu szkołach dosłownie zatrzęsła się ziemia. Niektóre czeka likwidacja, inne zostaną połączone. Jak nie trudno się domyślić, wiele osób z planami magistratu się nie zgadza. Szczególnie o pozostanie w dawnym budynku walczy gimnazjum nr 3, znajdujące się przy ulicy Malczewskiego. Plany budzą duże emocje, nauczyciele piszą listy otwarte, uczniowie obrzucają się inwektywami na forach internetowych, a rodzice organizują zebrania i zastanawiają się, jak walczyć o szkoły. Szczegóły w reportażu. Kilka tygodni temu w szczecińskiej oświacie dosłownie zatrzęsła się ziemia. Wiceprezydent Krzysztof Soska zaprezentował plan reorganizacji. Niektóre gimnazja, szkoły podstawowe i szkoły średnie miało czekać połączenie lub likwidacja. Plan ogłoszono na konferencji prasowej jeden dzień przed rozpoczęciem ferii zimowych. Jakie są powody reorganizacji? Jest ich co najmniej kilka.
Są dwa główne powody, które powodują, że musimy myśleć o zaktualizowaniu, zoptymalizowaniu sieci szkół w Szczecinie. Powód pierwszy to jest demografia. Co roku ubywa nam z całego systemu szkolnego około 1200 dzieci. To właściwie by oznaczało, że co roku, w pewnym uproszczeniu mówiąc, 3-4 szkoły powinny w ogóle znikać z mapy miasta. Drugi to są dosyć nieoczekiwane z punktu widzenia budżetu Szczecina decyzje czy ustawowe, czy ministerialne. To są na przykład dodatkowe pieniądze potrzebne na składkę rentową, to w przypadku naszej oświaty oznacza 6,5 miliona złotych. To są podwyżki dla nauczycieli, które także rzutują, nie tylko zwiększają subwencje, ale także zwiększają nasze wydatki z budżetu gminy o kolejne ponad 4 miliony złotych. No i nowe rozwiązania dotyczące przedszkoli, które zaowocowały tym, że faktycznie przedszkola w Szczecinie staniały dla rodziców, natomiast zdrożały dla podatników.
Magistrat tłumaczy, że nie chce obniżać jakości nauczania ani likwidować dodatkowych programów edukacyjnych, stąd konieczność łączenia szkół. To nie są łatwe decyzje i wiążą się z dużym planowaniem logistycznym. Zmianie ulegną rejony naborów do szkół. Przeniesienia będą tak zorganizowane, by jak najmniej dotknęły dzieci.
Jeżeli likwidujemy Szkołę 54, podstawówkę, która musi być zlikwidowana, bo tam za chwilę będzie plac budowy i po prostu wśród wyburzanych oficyn nie da się prowadzić nauki. To wyprowadzamy czy przeprowadzamy całe klasy, żeby dzieci nie rozłączać. Razem z tymi samymi nauczycielami przenosimy do szkoły, która jest po sąsiedzku, do 64. Więc mówiąc w pewnym uproszczeniu, całą klasę razem z panią, z kwiatkami, z obrazkami na ścianie przenosimy do 64.
Przeniesionych szkół będzie dużo. 8 LO przeniesie się do siedziby gimnazjum nr 26. Zespół szkół łączności połączony zostanie z kolejówką, a technikum budowy okrętów przeniesie się z ulicy Willowej na Hożą. Najwięcej emocji budzi jednak inna zmiana. Połączenie gimnazjum nr 8 z gimnazjum nr 3. Trójka z ulicy Malczewskiego ma przenieść się do gimnazjum przy Dubois. Cały zespół gimnazjum nr 3 ze zmianami planowanymi przez magistrat się nie zgadza.
Dzisiaj uznajemy, że to jest wyrugowanie nas z tego środowiska i przeniesienie jest równoznaczne, prawie równoznaczne z likwidacją tej szkoły, bo to, że przeniesiemy się na ulicę Dubois z numerem 3, to nie będzie to samo gimnazjum. Najbardziej to się obawiam, że część rodziców zabierze uczniów z tej szkoły i pójdziemy tam z dziećmi rejonowymi, z młodzieżą rejonową. No i nie wiadomo, jak to środowisko ich przyjmie, ale powiedzmy, że będzie dobrze, ale to nie będzie już to samo gimnazjum jak dotychczas.
Dyrektor Zdunek pokazuje nam salę gimnastyczną, basen, zaplecze szkoły, mówiąc, że w ósemce jej uczniowie nie będą mieli tak dużych możliwości rozwoju. Konflikt dwóch szkół stał się po ogłoszeniu decyzji miasta bardzo widoczny. Uczniowie obrzucali się na forach internetowych inwektywami. Rodzice również wpadli w panikę na wiadomość o łączeniu szkół.
Prosiłam, aby społeczność, nauczyciele, rodzice i młodzież też w części była. Prosiłam, aby nikomu nie ubliżać, aby nie wchodzić w polemikę, ale w takim ferworze takiej niepisanej i nieoczekiwanej wojny padają bardzo różne słowa. I te słowa pojawiły się ze strony gimnazjum, uczniów gimnazjum numer 8 i w odpowiedzi uczniów gimnazjum numer 3. Każdy zagrożony chwyta się wszystkich sposobów, aby się ratować.
Skrajnie odmienne zdanie na temat reorganizacji ma Renata Kałużyńska, dyrektor gimnazjum nr 8 przy ulicy Dubois.
Moim zdaniem jest to w tym momencie najlepszy z możliwych pomysłów, ponieważ jest kryzys, jest niż, szkoły pustoszeją, nawet te najlepsze. I temu nikt nie zaprzeczy, więc łączenie dwóch szkół jest dobrym pomysłem, bo daje możliwość przeniesienia budżetu na tą jedną tylko placówkę już skumulowaną.
Ósemka od kilku lat ma ujemny nabór, przychodzi mała liczba uczniów, a szkoła cieszy się w Szczecinie bardzo złą opinią. Częściowo to wina trudnej dzielnicy, w jakiej znajduje się szkoła. Po ogłoszeniu decyzji magistratu w stronę placówki rzucono wiele zwrotów obraźliwych. Na forach internetowych nazywano ją patologią czy gettem.
Bardzo proszę, żeby zaprzestano deprecjonować naszą pracę. Jesteśmy gimnazjum dobrym, w którym mamy osiągnięcia dydaktyczne, sportowe. Mamy, jak wszystkie gimnazja, jakieś tam problemy wychowawcze, ale radzimy sobie z nimi i nie, jak to mówi nasza pani pedagog, nie zasypujemy pod dywan. Jesteśmy dobrą szkołą, dającą dzieciom możliwości rozwoju, rozwijającą, mamy szeroki wachlarz zajęć pozalekcyjnych. Nie trzeba przed nami straszyć, ani mówić, że jesteśmy gettem, czy będzie tu kosa pod żebra. To są makabryczne i jakieś dziwne wizje, które nie mają pokrycia w prawdzie. I to bardzo boli, gdy ktoś o sobie czyta, że na przykład jest to patologia, tak? Że uczy w patologii. To jest bolesne, nie zgadzamy się z tym.
Zła opinia nie bierze się jednak znikąd. Dyrekcja ósemki pokazuje nam swoje zaplecze. Jest dużo nowego sprzętu elektronicznego, wyremontowana sala gimnastyczna, nie ma tylko uczniów, którzy mogliby z tego korzystać. Mimo że to koniec gimnazjum numer 8, dyrekcja nie rozpacza.
Chciałabym, jako dyrektor zamykanego gimnazjum, chciałabym, żeby nasze tradycje i zwyczaje, konkursy, które trwają od lat, żeby one przetrwały. To jest moim marzeniem. Chciałabym jako dyrektor, powiem, używając metafory, jak kapitan statku, dopłynąć z moją załogą do bezpiecznego brzegu i niech to toczy się już potem swoim życiem. Teraz mamy sytuację dość nieprzyjemną i myślę, że przed pedagogami, nauczycielami, dyrekcją obu szkół jest duża praca polegać będzie ona na tym, że musimy obie te społeczności ze sobą zintegrować.
Ta integracja póki co nie przebiega jednak sprawnie. Nauczyciele gimnazjum numer 8 mają żal do kadry gimnazjum numer 3 za to, że rozpowszechnia na ich temat negatywną opinię. Wystosowali nawet list otwarty w tej sprawie.
Nauczyciele gimnazjum nr 8 są bardzo zaniepokojeni sytuacją, jaka w tej chwili zapanowała. Jesteśmy oburzeni zachowaniem nauczycieli dyrekcji gimnazjum nr 3, która nazywała nas patologią, obrażając nas tutaj, naszych uczniów, absolwentów, całe środowisko, całą dzielnicę. Nie jesteśmy patologią, jesteśmy normalną szkołą, tak jak każda inna. Pracujemy bardzo ciężko i nie zgadzamy się z tym, żeby tak nazywać nas obraźliwie.
Wiadomość o zmianach zbulwersowała rodziców uczniów gimnazjum nr 3. W poniedziałek 22 stycznia w holu szkoły odbyło się zebranie, podczas którego dyrekcja, rodzice i przedstawiciele Rady Miasta rozmawiali na temat sytuacji szkoły. Opinie rodziców o gimnazjum nr 8 są bardzo negatywne. Cytowali wypowiedzi z forów internetowych.
Proszę mi tylko powiedzieć, szanowni państwo, bo każdy z nas, który tu jest, ma gospodarstwo domowe, ma rodzinę. Powiedzcie mi państwo, czy chcielibyście się przenosić do mieszkania dwupokojowego z siódemką dzieci, czy lepiej troje dzieci przenieść do mieszkania pięciopokojowego z rodziną? A tak to właśnie wygląda i taki projekt. Nie wiem, gdzie tu jest logika. Jeżeli trójka przejdzie do ósemki, to pip, pip, nie ręczę za siebie. Od razu wam mówię, cwaniaczki z trójeczki, nie będziecie u nas mile widziani i niemiło was przywitamy. Dobrze w naszej szkole mieć nie będziecie. Kombinujcie sobie inaczej mędy, jak dołączycie z trójki do ósemki, to będą na ojomie leżeć. Trójka do gimnazjum z cwelami. To was, pip, pip, z gimnazjum numer 3. Nie myślcie sobie, pip, pip, że będziecie robić, co wam się podoba. My was wszystkich ustawimy. Może lepiej wchłonąć ten gniew i tą złość młodzieży z ósemki do nas i pokazać, jak może być fajnie, bo tu jest fajnie. To chyba tyle.
Któryś z rodziców złośliwie powiedział, że na spotkanie przybyło pół sali sesyjnej Rady Miasta. I rzeczywiście tak było. Trudno jednak powiedzieć, jakie znaczenie poza symbolicznym miała obecność radnych. Na zebraniu obecni byli także uczniowie. Oni nie chcą opuszczać szkoły. Niektórzy mówią wprost, że się boją.
Znaczy, no mój kolega został pobity tam, także trafił do szpitala i mówili, że oni tam piją, palą, że nie jest fajna atmosfera, zwłaszcza że też nauczyciele nie są tak pomocni i ogólnie tacy fajni, że nie rozumieją tam uczniów, że po prostu chodzą do pracy, bo muszą. A tutaj nauczyciele nam się poświęcają.
Mam starszego brata, to też jak szedł do pierwszej gimnazjum, też tam poszedł i przepisał się tutaj.
Będą nas bili w ósemce. No właśnie, i będzie kocenie itp. Itd. No bo znam, wiem, że to patola.
Co to znaczy?
No, że to, tam chodzi patologia.
Ale co to według ciebie znaczy patologia?
No, że tam są niegrzeczni chłopcy.
Po prostu tam jest za dużo osób takich, którzy znęcają się nad młodszymi. Znam osoby, które mieszkają w pobliżu tej szkoły. Po prostu jest tam nieraz niebezpiecznie.
Z opinii rodziców i uczniów wyłania się obraz miejsca, które najlepiej unikać jak ognia. Pytanie, czy to ich własna ocena, czy ogólna sugestia środowiska i efekt niekorzystnych dla ósemki plotek? Maria Michalak przed laty była nauczycielką w gimnazjum nr 8, potem przez wiele lat pracowała w gimnazjum nr 3.
Przeszłam do tej szkoły, dlatego że tam środowisko dla mnie było za trudne. Ta szkoła, jak przeszłam z tamtej szkoły do tej, to tak jak mówiłam, z piekła do nieba. Tu był zupełnie inny klimat, ta szkoła była przyjazna dla dzieci. W ogóle wystrój, kwiaty, stosunek dyrekcji. Ja się zupełnie inaczej poczułam.
Jak więc skończy się połączenie szkół? Według opinii psychologa Barbary Stawarz trudno powiedzieć. Atmosfera wokół zmian w oświacie na pewno nie sprzyja porozumieniu i wspólnej pracy dla dobra młodzieży.
Ten poziom niepokoju został tak podkręcony, że na dobrą sprawę nie wiadomo, jak to się wszystko potoczy. Podejrzewam, że sporo osób dorosłych też bierze w tym udział. Teraz uczniowie się skonsolidowali, poczuli się może i w grupie mocniejsi i zaczęli wygrażać. No to są idealne warunki do tego, żeby pojawił się mobbing. Tak, zgodnie z definicją mniejszość w jakiś sposób dręczy większość. No to będzie tak, mniejszość, czyli mniejsze gimnazjum będzie dręczyło większe gimnazjum, bo to gimnazjum, które się przeniesie, będzie się czuło niepewnie, bo nie jest na swoim terenie. Ci uczniowie nie znają tych różnych zakamarków, nie znają okolicy szkoły. No tam może dojść do bardzo dużo różnych takich sytuacji przemocowych.
To oczywiście czarny scenariusz. Gimnazjum nr 3 jest cichą ofiarą zmian w oświacie. Przyznaje to nawet wiceprezydent, autor kontrowersyjnych zmian.
To jest szkoła, która sobie dobrze radzi, która ma dobry nabór i właściwie jest w fajnych warunkach i lokalowych, dysponując też zapleczem sportowym. I gdyby nie te inne sytuacje, właśnie przenoszenie podstawówek, tak, to byśmy nie musieli tego robić tego ruchu i byśmy go nie robili. No ale logika tych wydarzeń jest taka, że bez przeniesienia trójki nie będziemy mogli zrobić połączenia 54 z 64. Proszę mi wierzyć, to nie są ani łatwe decyzje, ani proste. Ja bardzo liczę na mądrość i rodziców, i nauczycieli, i dyrekcji szkół, że rozważając wszystkie argumenty, Przyjmą też do wiadomości, że czasem w imię dobra wspólnego trzeba pójść na pewne kompromisy.
Według wiceprezydenta zamieszanie wokół szkół, dyskusje i kontrowersje to sprawa pozytywna i przejaw demokracji. Trudno jednak powiedzieć, czy podobnie myślą rodzice dzieci, które będą zmuszone zmienić szkoły.
To, że ludzie wyrażają swoją opinię, że spotykają się, że dyskutują, że nie zgadzają się, to jest zjawisko bardzo pozytywne.
Ale czy to nie wymknęło się spod kontroli?
Absolutnie nie. Takie było zamierzenie. Żeby można było dyskutować, trzeba mieć jasność, o czym my dyskutujemy. Więc musiał najpierw być położony projekt, który mówi, robimy takie i takie działania, tak? I wtedy otwieramy dyskusję. Ta dyskusja będzie trwała i trwa przez właściwie 6 tygodni i jej ukoronowaniem będzie decyzja radnych, tak? Którzy albo uznają argumenty prezydenta, albo uznają argumenty rodziców.
Pytani przez nas o opinię radni wszyscy byli obecni na spotkaniu w gimnazjum nr 3. Unikają jednak jednoznacznej odpowiedzi na pytanie, czy propozycje zmian poprą. Urszula Pańka z Platformy Obywatelskiej mówi, że o zmianach poinformowano zbyt późno.
Myślę, że pomysły są na ten moment po prostu zbyt późno przedstawione i chociaż pan prezydent mówi, że jest dużo czasu, to jest w błędzie. Nie jest pedagogiem, nie wie chyba, o czym mówi. Kwestia restrukturyzacji powinna się tak naprawdę zacząć we wrześniu, żeby w przyszłym roku szkolnym restrukturyzować placówki. Należy dążyć do tego, by pieniądze przeznaczone na edukację były jak najefektywniej wykorzystywane. To na pewno trzeba robić zawsze, monitorując właściwie z dnia na dzień wszystko, co się dzieje w edukacji.
Podobnego zdania jest Stefania Biernat, przewodnicząca Komisji Edukacji. Według niej w projekcie wiceprezydenta brakuje konkretnych efektów proponowanych rozwiązań.
Ja oczekiwałabym jakiejś kalkulacji. Teraz jeżeli zamiana, to na lepsze. Co te szkoły mają zyskać? Bo 4 lata temu, jeżeli była restrukturyzacja, szkoły zyskały. Bądź to basen wyremontowany, bądź to orlika dostały i bądź to jakieś tam jeszcze dodatkowe lekcje języków. Tutaj mi tego brakuje i nie znamy jeszcze kalkulacji. Nie wiemy jeszcze, ile my zaoszczędzimy, czy my w ogóle cokolwiek zaoszczędzimy. Czy w ogóle cokolwiek zaoszczędzimy, więc brakuje mi tutaj tego rozeznania, ile zaoszczędzimy, a jakie to będą straty społeczne, no bo tak.
Piotr Kęsik z SLD wstępnie projekt popiera.
Ta restrukturyzacja, która została przedstawiona na planszach, na tym pokazie, który Państwo też widzieli, no jest jakby spójna. Ona rzeczywiście się broni merytorycznie, przynajmniej w części. Są pewne elementy, które są bardzo, no bardzo, co tu dużo mówić, aspołeczne z punktu widzenia mieszkańców, z punktu widzenia rodziców, dzieci i tak dalej. Natomiast no, prawda jest taka, że my nie możemy reagować wybiórczo na tego typu sytuacje. Musimy na to patrzeć, no niestety, ale globalnie, czyli z punktu widzenia dobra całego miasta i to jest jakby najważniejsze.
Ani przedstawiciel PO, ani PiS, ani SLD nie deklaruje jednak pewnego poparcia lub odrzucenia propozycji zmian w oświacie. Coś poszło nie tak. Patrząc na sytuację w oświacie, trudno mieć odmienne wrażenie. Rodzice w strachu gromadzą się na zebraniach. Nauczyciele publikują w prasie listy otwarte, a uczniowie obrzucają się inwektywami na forach internetowych. Teraz jednak nie pora szukać winnych, pora szukać rozwiązań, jak sytuację opanować, bo gdy dojdzie do połączenia szkół, może być naprawdę nieprzyjemnie. Paulinka Pruszyńska ma nieco ponad 2 latka. Dziewczynka urodziła się z obustronnym rozszczepieniem podniebienia. Nie ma także paluszków u dłoni. Rodzice walczą o zdrowie dziewczynki. Paulina przeszła już szereg operacji. Kolejna musi się odbyć w Hamburgu i kosztować będzie ponad 200 tysięcy złotych. Rodziców nie stać na taki wydatek. Widząc państwa Pruszyńskich spacerujących z córeczką po ulicy, nie widać, jak ciężkie chwile ma za sobą ta rodzina. Paulinka Pruszyńska, córka pani Edyty i pana Pawła, ma nieco ponad 2 latka. Większość swojego życia spędziła jednak w szpitalu. Dziewczynka urodziła się z zespołem wad wrodzonych, których najpoważniejszymi elementami jest rozszczep podniebienia i brak palców u dłoni.
Poszliśmy do lekarza, z żoną poszedłem, tak. Lekarz zobaczył zmiany, że tam nie widzi rączek w ogóle i tak dalej. Myślał, że rączki są zaciśnięte, piąstki są. Widział, że z buźką jest nie tak, też zobaczył. Powiedział na 100%, że dziecko się rodzi się z wadami rączek i buźki, tak. Nie był do końca jeszcze pewny, co to będzie. Tak.
To było mniej więcej w 20-22 tygodniu ciąży. To było badanie USG prenatalne i na początku lekarz nie mógł zbadać, bo ona się tak odwróciła, że... Ale kombinował, kombinował, w końcu mu się udało.
Dziecko się urodziło się z rozszczepem obustronnym, podniebieniu i z wadami obu rączek. Tak to właśnie widzimy. Obie rączki, które jeszcze nie były operowane, jedna i druga. Chodzi o buźkę. Mamy bardzo ładną zrobioną buźkę na dzień dzisiejszy. Jeszcze ją czeka operacja, plastyka nosa, wewnątrz kosmetyka buzi, przeszczep ząbku. Czekają jeszcze. No co jeszcze mogę powiedzieć o Paulince? No rozwija się, chodzi o psychikę, to jest normalną dziewczynką, jest na dzień dzisiejszy.
Tak Paulinka wyglądała zaraz po urodzeniu. Była karmiona sondą. Rodzice, mimo iż wcześniej wiedzieli o tym, że dziecko urodzi się niepełnosprawne, nie byli gotowi na to, z jak trudnym wyzwaniem przyjdzie im się zmierzyć. Musieli stawić czoło strachowi i starać się jak najlepiej zatroszczyć o chorą córkę.
Po urodzeniu widziałem swoją córkę w szpitalu. Pani doktor mnie zaprosiła mnie do gabinetu swojego.
Dla mnie może by był szok w ogóle, ale powiedziała mi o tym, że dziecko ma inną twarz, powiedzmy, rączki i tak dalej. Nie chciałem tego dziecka pokazać, bo wiadomo, że by mógł być w szoku i tak dalej, ale ja byłem na to przygotowany, żeby zobaczyć dziecko po porodzie w tym samym dniu, co się urodziła się Paulinka. No i no byłem trochę w szoku, no zależało nam bardzo, żeby było zdrowe dziecko. No ale to, co jest, co mamy, no to myślę, że damy radę.
Również pani Edyta starała się nie załamywać, mimo że opieka nad Paulinką w pierwszych dniach po urodzeniu była trudna.
Bardzo trudną, bo jak ona się urodziła, to pierwsze co to przyszli, bo ja urodziłam na Pomorzanach, więc tam opieka była. Od razu lekarze wszyscy przyszli, że, bo tam są te ortodonci, od razu zrobili tą płytkę dla Paulinki, żeby mogła normalnie jeść, bo sprawiało jej to trudności, bo musiała być karmiona sondą do żołądka.
Pierwsza operacja, lewa strona, była wykonana po 6 miesiącach urodzenia. Potem było odstęp chyba 3 miesiące i prawa strona była zrobiona. Potem był znowu odstęp i było zrobione podniebienie miękkie było zrobione. Buzia była bardzo spuchnięta, dostawała kroplówkę, bo widziałem.
Paulinka była operowana na oddziale chirurgii dziecięcej Pomorskiego Uniwersytetu Medycznego przy ulicy Unii Lubelskiej. Co roku wykonuje się tam blisko 100 operacji naprawy defektu podniebienia. W całej Polsce rodzi się blisko 1000 dzieci z tym problemem.
Dziecko trafiło w stanie ogólnym dobrym, z wadą, obustronną wadą rozszczepową twarzy, czyli wargi, wyrostka zębodołowego i podniebienia. Jest to najcięższa postać wady rozszczepowej twarzy. Współistniejące wady to niedorozwój rąk, brak palców, głównie palców drugiego, trzeciego i czwartego. Poza tym zmiany w obrębie skóry, skóra jest łuszcząca, to jest taki typowy zespół wad wrodzonych.
Szereg operacji, który jest już za Paulinką, to niestety dopiero początek jej drogi do zdrowia.
Na pewno będzie konieczny przeszczep kości w ubytek szczęki, przynajmniej po jednej stronie, po 7. roku życia. Nieco wcześniej, koło czwartego, między czwartym a piątym rokiem życia, wykonamy prawdopodobnie korektę nosa i korektę wargi górnej. Poza tym konieczne będzie leczenie ortodontyczne, czyli współistniejącej wady zgryzu.
Paulinka mimo ogromnego bólu dobrze znosi pobyty w szpitalu. Tam spędziła pierwsze miesiące życia. Obecnie poddaje się terapii logopedycznej.
Bo jakoś tak Bozia dawała, że tak z łatwością ona się przystosowała do tego szpitala. Już tak na początku po tych zabiegach to było bardzo ciężko, było popuchnięta, ale tak Bo zawsze leżała tydzień w szpitalu, że po tych 2 dniach po zabiegu gdzieś to tak jakoś taka była radosna ta Paulinka, już tak nie cierpiała.
Większym problemem od rozszczepienia podniebienia jest jednak ubytek paluszków u dłoni. Operacje twarzy są z bardzo dobrym skutkiem wykonywane w Szczecinie. Mamy tu jedną z najlepszych klinik w Polsce. Niestety w przypadku dłoni niezbędna jest reimplantacja, czyli przeszczep palców stóp na dłonie, a następnie długa rehabilitacja. Z powodzeniem wykonuje się ten zabieg w wielu krajach Europy, najbliżej w Hamburgu. Potrzeba na to kwoty ponad 200 tysięcy złotych. Rodzice zebrali dotychczas 1/5 tej kwoty.
Pieniądze są zbierane na operację rączek. Koszt operacji rączek to jest w Hamburgu 242 tysiące złotych.
Ile już udało się zebrać?
51 tysięcy na dzień dzisiejszy. No, robię wszystko, co plakaty wieszam i robimy i cegiełki tam sprzedajemy za symboliczną kwotę i kalendarze duże sprzedajemy za symboliczną kwotę. Robimy wszystko, co możemy, żeby pomóc swojej córce. No, wszystko zrobię, bo no, jak nie tata, no kto pomoże? No, nikt nam nikt tego nie pomoże, no bo musimy sami i działać, tak? A tym bardziej, że tutaj rodziny nie mamy w Szczecinie, większość z rodzin mamy w Częstochowie.
Starania Pawła Pruszyńskiego o to, by jego córka była operowana i w pełni sprawna, są widoczne na ulicach Szczecina. Już wkrótce odbędzie się także duży koncert charytatywny dla dziewczynki. Wszystko po to, by mogła normalnie funkcjonować jako dorosła osoba. Niestety pewne znamiona jej przypadłości zostaną na całe życie.
W wieku dziecięcym pozostaną pewne zaburzenia, które będą wymagały leczenia. No przede wszystkim myślę tu o leczeniu logopedycznym i ortodontycznym, przepraszam. Natomiast jeśli chodzi o wygląd zewnętrzny, wygląd estetyczny, na pewno będzie troszeczkę inna niż zdrowe dzieci, bo jednak ten stygmat, czyli ten ślad wady rozszczepowej mimo operacji i dobrego efektu ogólnego pozostanie. Ale w tej chwili chirurgia plastyczna, chirurgia estetyczna jest na tak wysokim poziomie, że rzeczywiście w wieku dorosłym może normalnie funkcjonować.
Rodzice walczą o zdrowie córki i będą walczyć do samego końca.
W przyszłości. Żeby Paulinka była zdrowa, bo to jest najważniejsze, i szczęśliwa.
Będziecie Państwo walczyć.
Tak. Będziemy walczyć o Paulinkę. I tak walczymy o nią.
Wszystkich, których poruszył los Paulinki Pruszyńskiej i chcieliby pomóc w sfinansowaniu kosztownej operacji rączek w Hamburgu, prosimy o przesyłanie pieniędzy na podany na ekranie numer konta z odpowiednim dopiskiem. Paulinka, by być pełnosprawnym dzieckiem, potrzebuje Państwa pomocy.
W tym wydaniu magazynu społeczno-interwencyjnego Tylko ważne sprawy to już wszystko. Zapraszam do oglądania nas za 2 tygodnie. Państwa propozycje tematów i interwencji prosimy przesyłać na adres m.kaczmarek@pomerania.tv. Dziś już dziękuję za uwagę. Do widzenia.